Czy wiesz, że w Polsce istnieje prawo, które zmusza cię do chodzenia na pocztę zamiast po prostu wysłać e-maila? Tak, to nie żart. Niech to będzie nasz punkt wyjścia do odkrywania 5 najbardziej absurdalnych przepisów prawa w Polsce, które mogą sprawić, że poczujesz się jak w surrealistycznym filmie. Więc zapnij pasy, bo to będzie jazda pełna absurdów, paradoksów i biurokracji. Przygotuj się na niewiarygodną podróż przez meandry polskiego prawa, ale najpierw oczywiście zasubskrybuj nasz kanał, A to Ciekawe, i zaobserwuj naszą stronę na fejsie i lecimy! Czas na naszego pierwszego bohatera. Mówię tu o informatyzacji w polskich sądach, która wygląda, jakby zatrzymała się w czasach Edwarda Gierka. Zgodnie z przepisami, aby złożyć jakiekolwiek pismo procesowe, musisz praktycznie korzystać z poczty. Tak, słyszałeś dobrze, zwykłej poczty. W epoce internetu i cyfryzacji sądy w Polsce wciąż wydają się tkwić w analogowej rzeczywistości. Ale to nie koniec. Co gorsza, to wydłuża cały proces sądowy do granic absurdu. Pomyśl tylko, siedmiodniowy termin w sądzie może w rzeczywistości trwać ponad 2 miesiące. Dlaczego? Bo list musi dojść od sądu do ciebie, potem musisz odpowiedzieć i tak dalej. Wszystko to generuje masę niepotrzebnych kosztów i frustracji. Według eksperta prawnego z bloga Kancelarii Masz Prawo, ten absurd jest wynikiem praktycznej konieczności korzystania z pośrednictwa poczty przy złożeniu pisma procesowego. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego nie możemy używać podpisu elektronicznego w sądzie? W Polsce ustawa o podpisie elektronicznym funkcjonuje od kilkunastu lat, ale w praktyce sądowej nie służy do niczego. To prawdziwy paradoks XXI wieku. Czy można było zrobić to gorzej? Pewnie tak, ale na pewno trudno byłoby zrobić to bardziej absurdalnie. No to co, ktoś tu szuka mieszkania? Mam dla was złe wieści. Polskie prawo podatkowe zaskakuje nas kolejnym absurdem. Różnymi stawkami VAT na mieszkania. Oto jak to działa. Jeśli chcesz kupić mieszkanie o powierzchni poniżej 150 m2, płacisz tylko 8% VAT. Ale uwaga, jeśli przekroczysz tę powierzchnię, VAT skacze do 23%. Ale czy to ma sens? Dlaczego, jeżeli zdecyduję się na większe mieszkanie, muszę zapłacić prawie 3 razy więcej podatku? To wydaje się być absurdalnym rozwiązaniem, które zniechęca do kupna większych mieszkań. Według analizy portalu Nieruchomości24, te przepisy są nielogiczne i powodują, że deweloperzy sztucznie dzielą duże mieszkania na mniejsze, by ominąć wyższą stawkę VAT. I tu pojawia się ciekawy trik. Mieszkania łączone. Deweloperzy oferują dwa lokale o powierzchni np. 80 m2, które można połączyć w jedno. Tym sposobem unikają wyższej stawki VAT, a ty dostajesz to, co chciałeś. Czyli podsumowując, w Polsce, by uniknąć absurdalnych przepisów, ludzie muszą kombinować i szukać dziur w systemie. Ale cóż, jacy politycy, takie prawo. Znacie to uczucie, kiedy otwieracie pocztę, a tam mandat za przekroczenie prędkości? Ale uwaga, w Polsce mamy prawdziwą perełkę prawną.
Możesz wybrać, czy chcesz się przyznać do bycia kierowcą. No tak, to prawda, zgodnie z przepisami masz wybór. Ale jak to działa w praktyce? Otrzymujesz mandat i masz opcję, czy przyznać się do winy i zapłacić, albo stwierdzić, że to nie ty prowadziłeś. I co wtedy? No cóż, wtedy rusza cała machina prawna, która może potrwać miesiące, lata, mogą cię wzywać na przesłuchania. Cytując prawnika z portalu Mandaty i Prawo Jazdy, w praktyce proces ten jest tak absurdalnie skomplikowany, że niejednokrotnie kończy się umorzeniem sprawy. Ale uwaga, tutaj mamy haczyk. Jeśli zdecydujesz się nie przyznać i sprawa zostanie umorzona, możesz dostać jeszcze wyższą karę za utrudnianie postępowania. To już wyższa szkoła jazdy, a nie tylko mandat. Czyli co? Wybierasz się w podróż do sądu, czy płacisz i zapominasz? Wybór należy do ciebie, ale pamiętaj, że w Polsce każda decyzja jest ryzykowna. Nie chcę was straszyć, ale czas na temat, który może wywołać ciarki na plecach. Mówię o procedurach ekshumacyjnych. Tak, to brzmi makabrycznie, ale w Polsce mamy prawo, które brzmi jeszcze bardziej makabrycznie. Otóż zgodnie z przepisami procedury sanitarne przy ekshumacji są bardziej rygorystyczne niż przy pochówku. Według ekspertów z Instytutu Medycyny Sądowej musisz zadbać o takie detale jak specjalne kostiumy dla osób dokonujących ekshumacji i sterylne narzędzia. Tak jakbyśmy mieli do czynienia z operacją serca, a nie przenoszeniem zwłok. I co ciekawe, te same warunki nie obowiązują przy standardowym pochówku. Czyli mamy tu do czynienia z dwoma różnymi standardami dla tych samych czynności. Ale co, jeżeli nie spełnisz tych warunków? Otóż możesz narazić się na karę do 5 lat pozbawienia wolności. I nie, to nie jest żart. Ekshumacja w Polsce to poważna sprawa, przy której nie ma miejsca na żarty. I tu rodzi się pytanie, czy to nie jest przesada? Zamykając naszą listę absurdów, mamy coś specjalnie dla pracowników. W Polsce, jeżeli zostaniesz zwolniony i zdecydujesz się odwołać od tej decyzji, przygotuj się na prawdziwą epopeję. W Polsce termin oczekiwania na rozprawę w sądzie pracy może wynieść nawet kilka lat. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego tak się dzieje? Otóż, jak wyjaśnia prawnik z portalu Pracownicze Prawo, jest to wynikiem zbyt dużego obciążenia sądów i biurokracji. W praktyce oznacza to, że pracownik, który odwołuje się od decyzji o zwolnieniu, musi przez lata żyć w niepewności. I co gorsza, często przez ten czas nie jest w stanie znaleźć nowej pracy, bo kto chce zatrudnić osobę z sądową sprawą z pracodawcą? Ale uwaga, to nie koniec absurdów. Jeśli po kilku latach sąd uznaje, że decyzja o zwolnieniu była niewłaściwa, pracodawca musi przywrócić cię do pracy. Ale co jeżeli już znalazłeś inną pracę? Wtedy masz dylemat, czy wracać do starego pracodawcy, czy zostać tam, gdzie jesteś? I tak oto w Polsce prawa pracownicze stają się prawdziwym labiryntem absurdów. I co, drogi widzu? Jedno jest pewne, polskie prawo potrafi zaskoczyć. A jeśli nie dość ci absurdów, to koniecznie sprawdź nasz drugi film o najbardziej absurdalnych interwencjach polskiej policji, który masz w opisie. No i siema!